Siema, cześć, cześć na moim kanale. Już wiecie, że mam drugi kanał, który się nazywa YoungGexx. Tutaj jest napisane subskrybuj. Obok jest dzwonek, za który macie kliknąć. Gdzieś tutaj będzie ankieta, czy chcecie takie filmy. I subskrybujcie. Subskrybuj jeden kanał, który będzie w opisie. No. I niestety musicie wklejać te linki, bo ja coś nie za bardzo z tymi linkami. Ale wiecie, się nauczę. Po prostu zostawcie suba, wbijajcie na kanał z opisu. Do mojej siostry też na kanał wbijajcie. Na Olim00WW i na kanał Deadmana. Darmowe promo. On też nagrywa fajne filmy. Ostatnio puścił też nuty na kanał. Wiem, prawa autorskie. Przepraszam. No, więc subskrybujcie mój kanał. Tutaj jest napisane subskrybuj. Naciśnij tam na dole i dzwoneczek obok, który niego jest. I muszę się z wami pożegnać. Siema.